Cześć wszystkim, witam Was serdecznie w kolejnym filmiku. Będzie to filmik e, unboxing paczki. Filmik tematyką nawiązuje do poprzedniego filmu, w którym pokazywałem Wam mechanizm tej rakiety. Stary radziecki mechanizm, ale nadal, nadal pracuje bardzo dobrze. No dobra, to otworzymy paczkę. Zobaczymy, jakie cuda sobie tam kupiłem. Tak to wygląda w środku. Mam nadzieję, że coś tam widzicie. Dobra, wyciągamy. Yy, mamy tutaj drobiowy bulion, dwanaście kostek. W środku już nic nie ma. Także otwórzmy sobie ten bulion. Yy, jakby to tu, o. Nie chcę zniszczyć zawartości, żeby pozostawić ten smak. Dobra, mamy tutaj pierwsze cudo zawinięte w folię bąbelkową i drugie cudo również zawinięte w folię bąbelkową, nic nie pozostało. Tu mi się trochę już właśnie otworzył pierwsze, pierwsze arcydzieło. Dzisiaj mamy filmik białoruski, ponieważ tutaj właśnie mamy łucza z lat prawdopodobnie siedemdziesiątych, produkowany właśnie w fabryce białoruskiej. Tak wstępnie sobie nakręcę, zobaczę, czy chodzi. No, nie chodzi. E, dobra, przechodzimy do drugiego zegarka. Zapakowany bardzo podobnie jak ten łucz. Jest to również białoruski zegarek. Nazywa się Wympieł. Produkowany w latach sześćdziesiątych, na początku lat sześćdziesiątych ubiegłego wieku. Nakręćmy tego, zobaczmy, czy chodzi. No, ten chodzi elegancko. O, drugi też ruszył, no proszę. Widocznie pewnie trzeba było nim trochę potrząsnąć, żeby, żeby mechanizm załapał. Tak, tak prezentują się oba. Co ciekawe, są one na tych samych mechanizmach. Zaraz sobie dobiorę się do środka, zobaczymy, jak to wygląda. Tak zegarki wyglądają zestawione tuż obok siebie. Jak mówiłem, mechanizmy są bardzo podobne. Po lewej mamy wympieła, dwadzieścia trzy kamienie, tutaj łucz również dwadzieścia trzy kamienie. Jeśli chodzi o tego wympieła, bardzo mi się podoba ta zębatka z takimi widocznymi zębami. Naprawdę bardzo fajnie to wygląda. No i tak jak mówiłem, ten sam mechanizm, za dużo dużych różnic tutaj nie ma. Obydwa zegarki pozłacane, złoty mechanizm. Także tak to się prezentuje od środka.
Tak to jeszcze wam pokażę na przybliżeniu, jak ta zębatka właśnie tutaj pracuje. Tak to wygląda, jak mówiłem, dwadzieścia trzy kamienie. Tu coś wyrytego nawet. <clears throat> No widać, że yy, dobra, stara, radziecka robota. Numer seryjny, proszę bardzo. Tak to wygląda, jeśli chodzi o tego wympieła. Jeszcze szybki rzut oka na tego łucza. Widać, sprężyna trochę inna. Również dwadzieścia trzy kamienie. Ten sam mechanizm dwa dwa zero dziewięć. No tak to się prezentuje. No dobra, także jeśli chodzi o tego wympieła i tego łucza, to by było na tyle. Dzięki wielkie wszystkim za oglądanie. Dajcie znać, czy, czy, podoba wam, czy podobają wam się te zegarki. No, dla mnie ten, ten wympieł to jest po prostu no naprawdę kozacki. Nawet nie wytrzymałem i poza kamerą założyłem mu pasek. Bardzo ładnie się prezentuje z takim paskiem, według mnie przynajmniej. Dużo bardziej mi się podoba od tego łucza. Zobaczę jeszcze, co do tego łucza właśnie włożyć pasek, czy może bransoletę jakąś złotą. No tak, i jeśli chodzi o te dwa zegarki, to by było na tyle. Pamiętajcie o łapkowaniu w górę, subowaniu mojego kanału, jeśli wam się podobało. Dajcie znać w ogóle, co o nich myślicie, co myślicie o takim filmiku. Bardzo chętnie poczytam komentarze. I no i tyle. Cześć.